Mm.
Najpierw dym, potem ogień.
Pesiek.
Pierścienie nie są zbyt skomplikowane, ale często sprawiają komplikacje i...
Pesiek.
Chwila, w mojej głowie brzmiało to lepiej.
Poznaj swojego czempiona.
Turum.
Mówią, że śmierć dosięgnie każdego. <laughs> Cóż, może próbować.
Jestem dowódcą skoku. Dobrze, że nie mamy lęku wysokości.
To pesiek.
Wszyscy za mną. Jestem dowódcą skoku.
O, lolo.
Zaczynamy. Jest wysoko. Super.
Siemanko, da się mówić.
Trochę tu na kopce.
Są w środku.
Przyjaciele, strzelają do mnie.
A co teraz Antusia było?
Zaczynam ostrzał wroga.
Jestem pod ostrzałem.
A tylko Mozambik. Only Mozambik.
Przeładowuję. Trochę tu na kopce.
Mylę ich moim hologramem. Nabrałem cię.
Przeładowuję. Ładuję osłony.
Nie wiem, z czego atakować. P dwadzieścia dwadzieścia czy Mozambik?
Runda pierwsza.
Ale będzie ściema.
Leci granat odłamkowy. Leci gwiazda energetyczna. Rzucam granat termitowy.
Zmylę ich moim hologramem. Nabrałem cię. Przeładowuję.
Przeładowuję. Mamy nowego lidera zabójstw. Pilnujcie tyłu.
Nabrałem cię. Piony na ratunek. Nabrałem cię.
Nieźle im nakopciła.
Patują do mnie. Wysyłam hologram. <laughs> Nabrałem cię. Granat.
Zaczynam ostrzał wroga. Przeładowuję. Znalazłem się na celowniku wroga.
Przeładowuję. Cel wyeliminowany.
Zabiłem wroga.
Hmm. Mm.
Mocno.
O!
O!
Nie martw się. Zajmę się tobą.
Wysyłam hologram.
Do naszego, do naszego.
Chwila, a może to ja jestem hologramem? Ale rozkmina.
Muszę trochę podładować osłony.
Muszę trochę podładować osłony.
Naprawiam.
Wysyłam swojego klona. <laughs> Co za przystojny.
Używam holo ucieczki.
Na tamtej pozycji. Leci ołów! Cel w polu widzenia.
Plecy. Robię mocno.
Wyglądaj nowego lidera za.
Wróg w polu widzenia.
Używam.
Podładować osłony.
Prze...
Leży.
To już chyba cały oddział. Sam nie wiem, kiedy padł ostatni wróg.
Dobra robota!
Więcej nie było?
Jeśli pięć K, no już powalili wszystkich wszyscy. Mógł to powalić.
Ej, dzieciaki, za minutę pierścień zacznie się zamykać.
Strzykawka tutaj.
Wow, Babelu! Wspaniale, żebyś to zrobił.
czterdzieści pięć. Mam tu ewoluującą osłonę. Poziom drugi.
Lina z hakiem w użyciu.
Potrzebuję chwili własnej osłony. trzydzieści sekund. Pierścień blisko. Muszę podładować osłonę.
Ja bym mu tak nie dawała. To jest, to jest, wiesz...
Zostało nas pięćdziesiąt procent, dzieciaki. Proste równanie.
To jest sporo. A on robi gamble, ali przegrywa wszystko.
Sekund. Pierścień tuż przed nami.
Wiesz, jak to jest. Jak on przegrywa wszystko, to niedobrze.
Powiększenie lekkiego magazynku tutaj. Poziom trzeci. Widzę na mapie, jak pierścień się rusza.
Jakśmy się rozproszyli znowu? Czego nie mogę tego wziąć? Mogę.
Poszukam tu łupów. Apteczka tutaj.
Miraża tła. Babel dużo gambluje. Prawie tak jak ja kiedyś.
Szukam amunicji do strzelby. Leci zrzut zaopatrzenia. Zasłużyliśmy na to. Tylko zachowajmy ostrożność.
Sobie zaklepywałeś tam.
Tak.
To dlatego mi się wyświetla.
Ale mam niebieską. Potrzebujesz?
Poczekam. Poczekam.
Hełm tutaj. Poziom drugi.
Co ty masz za broń?
Ciężka amunicja tutaj.
R dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale nie, ja zaklepowałem do ciężkiej.
A nie, to to do lekkiej jest.
Jak to?
Stabilizator, stabilizator lufy tutaj.
Co znaczy to? To jest obok do lekkiej.
Ja już do lekkiej wziąłem.
Nie, do ciężkiej wziąłeś. Podnieś wyświetla mi się.
Do lekkiej. To wziąłem.
Powiększenie lekkiego magazynku. Tutaj.
Aha, no to weź to.
Poziom trzeci.
Weź to, bo ja nie potrzebuję.
Nie mam. Jaka była się?
Stabilizator lufy tutaj.
<laughs> Nie pytaj.
Znalazłem przyjaciele.
Przydałoby mi się to.
Strzykawka tutaj.
Lekka amunicja tutaj.
Ściemna... Ściemna...
No nigdzie nie ma do strzelby.
A, kończą mi się pomysły. A nie, nieważne.
Po co ja to wszystko biorę, jak i tak mam?
Szukam celownika do L K M-u.
Tu nic tam ciekawego nie ma.
Celownik tutaj. Krótki zasięg.
Powiększenie lekkiego magazynku, tutaj.
Nie.
Poziom trzeci.
Od zera do milionera to można powiedzieć Ugiemu, który nie miał za dużo różdżek po ostatnim gamblu. Przerąbał wszystko.
Bitny.
Czas na ściemniać. Wysyłam hologram.
Czuję w sobie potrzebę szybkiego ruchu. Zapnijcie pasy.
Szybko, zarzuć składankę Miraża numer
Ciebie?
Dobra.
osiemnaście. Chwila. Jak to wyrzucę?
Wyglądaj nowego lidera zabójstw.
Tak się łapie stopa. Jedziemy. Starczy. Wysiadam.
To moja wysiadka.
Dzięki za przejażdżkę, przyjacielu.
Apteczka tutaj. Bardzo się przydaje.
Ja wysiadam. Lina z hakiem w użyciu.
Tere, te, tere, te, te, tem, terem, terem.
Apteczka tutaj.
Nie biorę apteczek.
Skanuję w poszukiwaniu kolejnego pierścienia.
Ja mam już cztery.
Sprawdź. Chodźmy w tym kierunku.
Uwaga! Nowy lider zabójstw. Nowy lider zabójstw. Gdy zaczynają kozaczyć, to popełniają błędy.
Prawda, nigdzie nie ma.
Czego?
Amunicji ze strzelby. Mam tylko sześć.
Ja mam dwadzieścia cztery.
Biorę ten trójząb na przejażdżkę.
A może amunicja do strzelby, tutaj.
Dołączcie do mnie, przyjaciele.
Będę miała szesnaście.
Przydałoby mi się to.
Jugi to bardziej od zera do zera. No.
Jazda bez krzyczenia przez okno, co żadna ja... Ście, ściej. Kończą mi się pomysły.
Myślałam, że jeszcze fatalnie. <laughs>
Starczy, wysiadam.
To to było.
Replikator do nas leci. Nara.
Dzięki za przejażdżkę, przyjaciele.
Ale będzie ściema.
Osłona leżącego tutaj. Poziom trzeci.
Wow. Można połamać tyle różdżek. Gdzieś mi ona mówiła, nie dawaj mu.
Powiększenie ciężkiego magazynku. Tutaj. Poziom drugi.
Bo ty nie chciałaś słuchać i teraz masz co chciałaś.
Apteczka tutaj.
O.
Wszyscy wsiadać do oktwozu. Hmm, coś tu nie gra. Dzięki za przejażdżkę, przyjacielu. Ja wysiadam. Czuję w sobie potrzebę szybkiego ruchu. Zapnijcie pasy.
Wsiadajcie, tylko nie komentujcie jazdy. Inaczej czeka was przesiadka na dreptobus. Jasne? <laughs>
To mój przystanek. Uhu.
Podziwiajcie lądowanie.
Jak to się zrobiło?
Dobra, wsiadać i zamknąć pas.
Szukam powiększenia ciężkiego magazynku.
Pokażę wam, dlaczego powinni mi zaliczyć egzamin na prawo.
Wszyscy wsiadać do oktwozu. Hmm, coś tu nie gra.
Gubiłem się.
<laughs>
Co da robić?
Eee, latamy po sobie. O panie. Oczywiście, że prawie tak.
Wykryłam wroga. Jest niedaleko.
Nie.
Jesteśmy wewnątrz pierścienia.
Czy tak poważnie, czy nie?
Mamy przewagę mocarną.
Nie, tylko mi się tak zaznacza. No. Podwójnie mi się zaznacza, nie wiem dlaczego. Przycisk jest drugi zadziała. Myszka się rąbie i tyle.
Materiał złoty. Nieźle. Champion załatwiony. Karawan ledwo wyrabia.
Nara.
To mój przystanek.
I naprowadzi,
Uhu.
W tym zrzucie może być jakiś niezły sprzęt.
bójcie się. Póki da się kogoś rozjechać. I nie grozi za to więzienie, nie jest źle.
Szukam powiększenia ciężkiego magazynku.
Gdzie jest ten replikator?
No nie ma go tu.
Najbliżej jest gdzieś tu.
Runda trzecia.
Możemy coś tam znaleźć.
Gdzieś tu.
Dobra robota. Jesteśmy wewnątrz następnego pierścienia.
Drużyno,
Możemy
Ja nie mam żadnego.
znalazłem lokalizację kolejnego pierścienia.
coś tam znaleźć. Tam jest tunel fazowy. No wiecie, jak chcecie się nafazować w tunelu.
Sprawdźcie mapy. Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
No, w każdym razie jest tam.
Zrzucają replikator.
Wow. Tylko trzyka przewalił.
Dobre miejsce. Dlatego idę na górę. Będę miał przewagę.
Zostały tylko dwa oddziały wrogów.
Z góry.
Pięknie.
Dwa oddziały, a ja nikogo nie widziałem.
Chodźmy w tym kierunku.
To będzie dobra ściema.
Tak chyba coś widziałem. Są tam.
Wróg tam.
Uwielbiam być w takim.
Zajmę się obroną tego obszaru.
No to nie przewal, bo to wiesz, od mielonej dostałeś punkt. Szkoda by było. I tak dalej. A kurde, jakbym zrobił all, to bym wygrał, nie?
Ale będzie ściema.
Tu się w ogóle zrzut zrobi? Zrobi się. Ty, ja nie mam małych apteczek w ogóle, daj.
Mm. A może jakieś poproszę?
Tylko duże mam, cześć. Jeszcze je wykorzystam.
Potrzebna mi chwila na połatanie.
Masz jeszcze jakąś?
A w ogóle jakieś sępnie.
Kurde, byli tam i ich nie widzę. Chyba że siedzą tam.
Oni byli tu, byli tu.
Oczywiście czego nie ma?
Szukam powiększenia ciężkiego magazynku.
Zaznaczam niebieski.
Co ty gadasz?
Super, od razu w pierścieniu.
Mhm.
Zaopatrzenia w drodze.
Gdzieś na tych domkach.
Zrzut zaopatrzenia w powietrzu. Kocham łupy.
No, zrzut z tej strony.
Ktoś był w tamtym obszarze.
A co nam daje taka pozycja, jak nie mam totalnie żadnego snajperskiego bronia?
Został tylko jeden oddział. Zaraz zrobi się gorąco.
Mam Spitfire'a.
On ma Spitfire'a, dlatego siedzi na górze, nie?
Mam zrzut. Spokojnie, czekam gdzie następny ten. Patrzę na ten zrzut, czy co tam będzie się działo.
Runda czwarta.
Używam liny z hakiem.
Ja się...
Co?
Jestem w następnym pierścieniu. Czuję zwycięstwo. Pachnie jak... Jestem
To były trzy oddziały czy dwa?
Jesteście czempionami Apex.
To nic, lecieli gdzieś skądś.
Nie powiem ci, rzeczywiście miejsce. <laughs> Naprawdę, dobra.
Tylko kiedyś strzelaliśmy jednak. A, na początku. Z Mozambika. No to grubo.
O jaki mecz, o jaki. <laughs> Co się odwaliło w tym momencie?
Mówiłem, że to dobra miejscówka, nie? A ty mi nie wierzyłaś.
Trzeba było chociaż ten zrzut zrobić. <laughs> Ten uczuć. Gdy wygrałeś mecz i nic nie zrobiłeś.
Hejka kochani, pamiętajcie, że są to tylko nagrywki z moich live'ów z Twitcha, na którego Was serdecznie zapraszam, tak samo jak na inne media typu Facebook, Instagram czy nasz Discord. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Zostawcie suba, lajka, jakiś komentarz. Bye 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 lando, cześć!